Ale kurwa, na pewno głupszym od niego to nie można być.
No jakoś ty udowadniasz, że się da.
Tak?
Dobra, chłopaki, no sprawdźmy w takim razie
Tak?
Tak.
test wiedzy ogólnej dla was.
Tak?
Tak.
Przygotowałem.
Tak, tak.
Może i wiesz, no może to się z tym, wiesz.
Dobra, chłopaki, sprawdźmy waszą wiedzę. Mam test wiedzy ogólnej i zadam pierwsze pytanie do Josefa. To jest pytanie, kto jest autorem powieści Lalka?
I jedziesz, no. Czego?
Powieści Lalka. To jest taka lekturka.
Ale to jest...
Mogę odpowiedzieć?
Ale Polska?
Polska, no.
Ja pierdolę, nie wiem.
Nie wiesz.
Bolesław Prus.
Dokładnie, Bolesław Prus. 1-0 dla Wiewióra, brawa! Lecimy dalej. Teraz do Maksia. W jakim roku miała miejsce bitwa pod Grunwaldem?
1410.
Ej, czekajcie, ej, żeby była jasność, żeby była jasność.
Brawa dla...
Ja nie mam polskiego obywatelstwa, to jest nie fair, kurwa.
Kurwa, przestań.
No kurwa, no człowiek.
Dobra, to zaraz tam, nie wiem.
Test Polaka mi robisz, kurwa?
No taki, wiesz, test wiedzy ogólnej to jest luz, nie? Dobra, 2-0 dla Maksia, więc Josef, pytanie teraz do ciebie.
Dobra, kurwa.
Jakie dwa kraje dzielą się najdłuższą granicą lądową na świecie?
Mogę spróbować? Czy on odpowiada? Nie.
To jest, tak jak mówiłem, test wiedzy ogólnej.
Jeszcze raz powiedz.
Jakie dwa kraje dzielą się najdłuższą granicą lądową na świecie?
Lądową?
No. No, że lądem, nie?
To Polska, Rosja?
Nie. Nie, ale jedno żeś trafił, no.
Ja bym powiedział Chin, Rosja.
Rosja z?
Chinami.
Dokładnie. 3-0 dla Macia.
To blisko byłem, kurwa.
Jedno żeś trafił.
<laughs> Widzisz, kurwa, trzeba mówić, że ciepło.
Dobra, lecimy dalej. Maksiu, no pytanie trafiło takie na ciebie. Jaką planetą nazywamy czerwoną planetę?
Mars.
Jak najbardziej. 4-0. Josef, ostatnie pytanie do ciebie.
Ej, kurwa, to jest jakaś dyskryminacja jest, kurwa.
No nie masz już szansy. Nie no, nie masz już szansy na wygraną, ale luz. Będzie koło ratunkowe, zaraz coś wymyślimy. Może ktoś z publiki znajdzie takie pytanie i do dogryweczki, gdy było, nie wiem, 4-2, no to już i tak nie ma szansy nawet na dogrywkę. Dobra, chuj. Idziemy dalej. <laughs> W jakiej jednostce mierzy się natężenie prądu?
Kurwa, w jakiej jednostce co? Mierzy się natężenie prądu?
No.
W jądrach przed walką, jak się nie bzyka. Zgadłem?
Fajna odpowiedź,
Nie.
Powiedz, że kurwa zgadłem.
daję pół punkta. W amperach.
No, chuj, lepsze gry.
Pampera. Ale nie dałeś mi odpowiedzieć.
W amperach. Przepraszam, dobra, chuj. I tak już 4-0 już wygrałeś, kurwa. Dobra, okej. Ostatnie pytanie. Jak nazywa się nauka o roślinach?
Nauka o roślinach?
Tak.
Kurwa, nie wiem, ale spróbuję coś wymyślić.
No myśl.
Josef już ma w głowie, ja wiem. On jest głodny na ten punkt. Szczerzy zęby na to wręcz bym powiedział, na tego punkta.
Nie, ostrze, ostrze, ostrze.
<laughs> Ostrzy zęby na tego punkta.
Daj tej wody. A, tu.
Florologia?
Ty. Jeszcze raz?
Florologia?
Nie. Masz, Josef, odpowiedź?
Powtórz pytanie. Oczywiście.
Jak nazywa się nauka o roślinach?
Ja mam zawsze na wszystko odpowiedź.
Botanika.
Botanika, dokładnie.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.